Witam wszystkich. W związku z tym, że praktycznie zakończyłem rozbudowę swojej instalacji fotowoltaicznej, postanowiłem zająć się teraz zautomatyzowaniem jej pracy. W jednym z poprzednich filmów widzieliście wykonany moduł na E S P trzydzieści dwa z wgranym projektem PIP Solar, gdzie Home Asistant pilnuje, aby akumulatory zastosowane w moim banku energii nie ulegały nadmiernemu obciążeniu. Teraz do Home Assistanta zostanie podłączony czujnik nasłonecznienia. Czujnik ten będzie odpowiadał za sterowanie mocą grzałek, może również przełączaniem trybów pracy falownika E A Sun. W związku z tym do profilu P V, tak aby czujnik był w tej samej płaszczyźnie co panele, przykręciłem obudowę hermetyczną. Do tej obudowy trafi czujnik nasłonecznienia zakupiony na AliExpressie za kwotę pięćdziesiąt sześć złotych. Czujnik ten łączy się poprzez Wi-Fi z moją siecią i będzie przesyłał informacje o nasłonecznieniu, temperaturze oraz wilgotności. Aczkolwiek te dane, czyli temperatura i wilgotność, będą praktycznie nie do wykorzystania z powodu umieszczenia urządzenia w hermetycznej obudowie. Także zapraszam do kolejnych filmów, gdzie zaprezentuję tworzenie automatyzacji. Pozdrawiam, do zobaczenia.